Siemanko w kolejnym odcinku, a dzisiaj sprawdzimy sobie nowy O P evencik, który daje dziesięć razy kliks, cztery razy lakacz i dwa razy hat speed i będzie trwać jeszcze pięćdziesiąt cztery godziny. Ale zanim zaczniemy odcinek, wbijaj na naszą grupę Roblox. Jest to grupa Roblox Studia, w której to tworzymy nową grę. Tak, dobrze słyszałeś, nową grę, więc wbijaj, żebyś jej nie ominął. Wbijaj również na naszego Discorda, który nazywa się Frosty Studio. Link do niego znajdziesz w opisie. Znajdziesz tutaj linki na temat gry, na przykład takie i takie oraz wiele, wiele innych, które będziemy na bieżąco dodawać, więc wbijaj, aby dowiedzieć się więcej o naszej grze oraz popisać z osobami, które ją robią, a także ze mną. Link do wszystkiego będziesz miał w opisie. Serdecznie zapraszam. Jak widzicie nad moją głową ten czerwony znaczek, tak, udało mi się odbić top sto w końcu. Po takiej długiej przerwie. Zobaczmy. Mam osiemdziesiąte miejsce. Dokładnie. I dwa kropka dziewięćdziesiąt cztery D rebirthów. Dodaje mi osiemdziesiąte miejsce na ten moment. I cały czas lecę w górę. Więc myślę, że dobijamy top trzy tym razem, co? Myślę, że na luzie dobijamy. Tutaj już gościu wszedł. Kupuję kolejnego skula. Teraz pokażę wam wszystkie pety, jakie mam aktualnie założone. Shadow Skull i ja mu daję cztery trofi. Ok. Zaakceptuję? Zaakceptuję. Także elegancko. Mamy kolejnego super pecika. No i co? Lecimy po te top trzy z powrotem. Tak jak już kiedyś było. Napiszemy G G mu. Ok. Aktualnie tak się prezentują moje pety. Jak widzicie, kupiłem Gold Shadow Skulla, który ma prawie jeden Q N statystyk, więc jest on prawie jak Mysterious nowy. Także mega O P pecik. Do tego ten pet jeszcze bierze jego staty, to ja jakbym miał dwa takie. Więc elegancko. Mam takiego Toxic Shadow Hexagona, dwa Shadow Skulle. Myślę, że zaraz dokupię jeszcze więcej. Mam dwa goldy Shadow Hexagon, parę Neon Starów. Ok, tutaj ten jest Shadow Skull, to założymy sobie jeszcze go. Ok, mam teraz trzy. Tu mam jeszcze Shadow Hexagonów, to zaraz wymienimy je. Tu mam dwa Galaxy Mityki, udało mi się zrobić. Więc top trzy ma trzynaście kropka sześćdziesiąt jeden D, więc tam brakuje jakieś dziesięć. I jeden D około idzie mi godzinkę, coś takiego. Więc z dziesięć godzin i myślę, że wbiję ten wynik. Tylko co patrzyłem, to on stoi i ten też stoi, a top jeden coś tylko wbija. Ale i tak nadrabiam do nich, więc jest szansa na pewno na top trzy, myślę. Zobaczcie w ogóle, jaka ta wieża jest tych topek. Chyba w każdej jestem tak naprawdę.
W ogóle dwudzieste siódme miejsce mam Pets Power. O, roksek drugi, a to ciekawe. Zobaczmy, dwudzieste siódme. Ile mam Pets Power? osiem kropka osiemnaście Q N. Także nieźle. No i co? Wbijamy na Shadow. No i farmimy dalej, bo szkoda czasu. Ten evencik giga pomaga, bo aż dziesięć razy kliks. Więc nieźle. Tu jeszcze boosty będę musiał podokupywać. Odpalmy w ogóle ze sklepu. Zobaczcie, ile ich mam w ogóle. Po sześćdziesiąt, także lecimy do pięćdziesięciu, myślę, poodpalam. Albo do czterdziestu nawet. Tutaj tak samo do czterdziestu rebirthy. Cyk, cyk, cyk. Dobra, i gemy też odpalimy. Może się przydadzą w przyszłości. No i pięć laków odpalimy elegancko. Czy tu mam jakieś boosty? Mam pięć razy kliks. Okej, to zostawię sobie, jeszcze jak pety ulepszymy. Mam trzy razy laki. Tego na razie nie będę używał. Dobra. Jak ulepszę pety sobie, to jeszcze może sprawdzimy w dzisiejszym odcinku. Razy pięć kliksów. Zobaczmy, ile teraz dostaję na klika. Hide pop-ups. Ok, to jest jakieś siedemset sześćdziesiąt dwa N W D. No to jest całkiem sporo. Dobra, schowajmy je. Ok, ja idę poszukać jeszcze dalej ofert. Ustawiam, mam ustawione rebirthy w ogóle na jeden N. jeden N, tak. Żeby jak najwięcej dały, dawały te boosty razy dwa. Więc polecam wam też jak na najmniejszy. Nie tak, żeby się robiły co sekundę, tylko tak co pięć, sześć sekund, co piętnaście. To jest jeszcze tak ok, nie? Jak się ustawia co sekundę, to jest za dużo i wtedy się traci kliknięcia. Sporo. Także musicie u siebie przetestować co i jak. Dobra, ja otwieram dalej i szukam dalej ofert. Ok, a więc mamy kolejnego tradzika. Dajemy tutaj trzysta dwadzieścia tokenów. Shadow Skulla, także bardzo fajna oferta. Giga się opłaca. No i mamy kolejnego pecika do kolekcji. Elegancko. Zakładamy go oczywiście. Cyk, cyk i cyk. I mamy już cztery Shadow Skulle. Zablokuję sobie je na wszelki wypadek. Ok. No i tak to się prezentuje. No i lecimy dalej. Szukam dalej jakichś fajnych ofert. Ok, a więc mamy kolejnego tradzika. Dajemy trzy Shadow Hexagony. Do tego dwa trofi. I mamy Shadow Skulla. O, nawet dorzucił nam jeszcze Shadow Defendera. Ok, dzięki wielkie. Przyda się na pewno. Elegancko mamy kolejnego fajnego pecika. Zakładamy go od razu. Ściągamy tego. I cyk, kolejny. No, już coraz bardziej tu potężnie się prezentuje. Także elegancko. Ok, a więc mamy kolejnego trade'a. Dajemy dwa razy Neonika, dwa razy Shadow Hexagon.
I dwa trofy. No i jest zaakceptował elegancko. Także zakładamy kolejnego. Cyk i cyk. Już mamy sześć ich. Ok, mamy kolejnego tradzika. Dajemy tutaj dwa neoniki. Do tego jeszcze mm, dwa trofi. Ok, powinien zaakceptować. Tak jest. Więc mamy kolejnego Shadow Skulla. Bardzo fajnie. Cyk, ok. No i zakładamy oczywiście. I boom, kolejny upgrade do naszego teamu. Już to kozacko wygląda, powiem szczerze. Przejdźmy na spawna w ogóle. Zobaczcie, tu już jest siedemdziesiąte pierwsze miejsce. Zobaczmy tutaj na tabelkę. siedemdziesiąt jeden. Patrzcie, jak to leci. No i co? Easy, lecimy dalej w górę. Po top trzy lecimy. Niedługo top pięćdziesiąt. Mała strata jest do innych, także elegancko. Holix jest szesnasty, ok. Myślę, że go prześcigniemy na luzie też. No to nie najgorzej. Dobra, lecimy dalej. Ok, kupujemy kolejnego Shadow Skulla. Tutaj dajemy jednego Neon Stara. I do tego dwa razy sześćdziesiąt M Trophy. Ok, dał ready, także elegancko. Fajny tradzik. Podoba mi się bardzo. Tu jeszcze napisał, że jakiś chce donate dać. O kurde! Giga donate. Podoba mi się. Nice. Dzięki wielkie. Koziarer pięć pięć pięć. Dzięki wielkie, pozdrowienia dla ciebie. Na pewno te peciki mi się przydadzą do trade'ów kolejnych. Dobra, zakładamy skula sobie. Elegancko. I nasz team tak się prezentuje aktualnie. Także bardzo fajnie. Giga dobrze to się rozbudowuje. Ok, a więc mamy kolejną ofertę. Tutaj dajemy dwa razy Neonika, dwa razy Shadow Hexagon oraz parę legend. Tak, z cztery myślę. Ok, a zaakceptował także bardzo fajny deal. Kolejny. Elegancko. I cyk, mamy kolejnego. Zamieniamy. Zobaczcie, jak to się prezentuje kozacko. Jakieś ziomy tu tańczą koło mnie. Stwierdziłem, że odpalę nagrywanie w sumie i sprawdzimy, jak topka się prezentuje. Tutaj widzę, że sześćdziesiąte trzecie miejsce już. Także bardzo fajnie. Przejdźmy na spawna teraz szybko. Dobra. Tutaj piętnaście ma gościu dalej, więc stoi w miejscu. Ja mam już prawie cztery D. Zobaczmy, sześćdziesiąte czwarte miejsce dokładnie jest.
I niedużo brakuje do dalszych pozycji. Także będę to dalej wbijał, myślę, na luziku. Holix jest piętnasty, ma osiem jeden D, także też dobrze mu idzie. Dobra, no lecimy dalej. Ok, a więc mamy kolejnego Shadow Skulla. Dajemy tutaj jednego Neon Stara. Dobra, jeden Neon Star i dziesięć M Trophy. Ok. I akceptuję. I mamy kolejnego O P Pecika. Zaraz go założymy do drużynki. Cyk. Unequip. I Shadow Skull kolejny wpada. Już mamy ich osiem, jedenaście aż. Także elegancko. I lecimy farmić dalej. Ok, a więc mamy kolejnego trejcika. Tutaj dajemy ten M Trophy. Ok, dostaliśmy jeszcze parę mityków, także bardzo fajnie. Dzięki wielkie, na pewno się przydadzą. No i elegancko, mamy kolejnego Shadow Skulla. Dobra, ściągamy tego. Zakładamy. Już mamy ich aż dwanaście. To niezła drużynka. Elegancko, myślę, że teraz na luzie. I zobaczcie, ten już bił jeden Q N mocy. Ten goldzik, także elegancko. Tu już Rainbow mogę sobie sprzedać. Fajnie, fajnie. Jestem zadowolony. Lecimy farmić dalej. Ok, a więc mamy kolejnego tradzika. Dajemy tutaj Neon Stara oraz N M Trophy za Shadow Skulla. I gościu się zgadza, także elegancko. Mamy to bodajże jest trzynasty. Tak, może być trzynasty Shadow Skull, także bardzo fajnie. Klikamy OK. Zamieniamy od razu tego i cyk. I tak się prezentuje nasz team aktualnie. No powiem wam, że jest kozacki. Minęło jakieś trzy cztery godziny. Jak widzicie, mamy trzydzieste czwarte miejsce w rebirthach, także nieźle odrobione. Przejdźmy jeszcze na spawna, zobaczymy. Ok. Tu top trzy ma piętnaście dalej D. My mamy już prawie sześć kropka dziesięć. Jak widzicie, mamy trzydzieste czwarte, piąte miejsce. Praktycznie równo z gościem jesteśmy. No i do następnych miejsc nie brakuje jakoś dużo, więc myślę, że na spokojnie to wbijemy. Myślę, że top dziesięć po nocce. Może się uda, top dziesięć. Aż tu ma sporo przewagę. Ale zobaczymy, jak to będzie szło. Na razie idzie bardzo fajnie. Także elegancko. No i co, ciśniemy dalej, nie? A więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam Ci się spodobał, zostaw łapkę oraz zasubskrybuj kanał. Napisz także w komentarzu, jak Ci idzie wbijanie topek oraz czy farmisz na tym evencie. Oraz nie zapomnij wbić na grupę Roblox naszego studia, gdzie tworzymy swoją własną grę. Oraz wbij również na Discorda, linki znajdziesz w opisie, aby dowiedzieć się o nowościach z naszej nowej gierki oraz nie tylko. Dzięki za oglądanie, no i siemano!